Otwartość. Trzeba być gotowym, by wyruszyć w drogę. Bez gotowości nie ma mowy o tym, by coś się mogło zmienić w naszym życiu. Ruszając w drogę, potrzeba jednak już czegoś znacznie więcej. Nie wystarczą pragnienia, plan, ekwipunek, nawet zaprawa i dobre przygotowanie. Trzeba postawić pierwszy, a potem kolejny krok. Idziemy przecież w mniejszym czy większym stopniu zawsze w nieznane. Nie wiadome jest to, co spotka nas dziś, jutro czy za tydzień. Teraz, u progu wędrówki, najważniejsze jest, by być otwartym na przestrzeń, na czas, na znaki, okoliczności. Trzeba mieć szeroko otwarte oczy i serce. Zachariasz był gotowy, by służyć Bogu do końca swoich dni. Nie wiedział, dlaczego spotkał go taki los, ale z całym oddaniem pełnił służbę kapłańską w oddziale Abiasza. W scenie opisywanej przez świętego Łukasza wszedł, by złożyć Bogu ofiarę kadzenia. Czekał na ten moment wiele lat. Należał do jednego z dwudziestu czterech oddziałów kapłanów, którzy pełnili tygodniową służbę w świątyni. Święty Łukasz pisze o Zachariaszu w swojej Ewangelii, że był sprawiedliwy wobec Boga i postępował nienagannie według wszystkich przykazań i przepisów pańskich. Nie miał jednak dziecka, choć on i jego żona posunęli się w latach. Był otwarty, czekał na ten dzień, kiedy w wyniku losowania będzie mógł wejść do przybytku pańskiego i złożyć ofiarę kadzenia. Wiedział dobrze, że z powodu wielkiej liczby kapłanów nastąpi to tylko jeden raz w jego życiu. Ofiara kadzenia polegała na odnowieniu ognia i spaleniu wonności przed wejściem do miejsca najświętszego. Kadzenia odbywały się przed ofiarą poranną i po ofierze wieczornej. Z otwartością serca czekał na ten dzień, jedyny, wyjątkowy w jego życiu. I oto teraz, kiedy wszedł, ujrzał anioła i usłyszał Boże zaproszenie. Przeraził się na ten widok i strach padł na niego, jak napisze Łukasz. Otwartość na Boży plan przeżywała swoją próbę. Nie bój się, usłyszał. Twoja prośba została wysłuchana. Żona urodzi ci syna, któremu nadasz imię Jan.
Jan, co znaczy dokładnie tyle samo, co Jahwe okazał łaskę. Zachariasz potrzebował czasu i ciszy, by w pełni otworzyć swe serce i umysł na przyjęcie i wypełnienie Bożej obietnicy. To była dla niego zbyt wielka łaskawość Boga wobec hańby i poczucia winy i kary Bożej, z jaką przyszło mu zmagać się na co dzień przez lata. Spotkanie z Bogiem nagłe, choć oczekiwane, ogarnęło go z taką mocą, że zaniemówił. On ledwie otworzył się na łaskę, a Bóg wszedł w jego życie tak dynamicznie, że odmienił wszystko, przekraczając nawet porządek natury. Kiedy narodzi się syn i kiedy wbrew tradycji potwierdzi, że pragnie zgodnie z tym, co usłyszał od Boga, nadać mu imię Jan, wyśpiewa hymn wysławiając Boga za wielkie rzeczy, które mu uczynił i za dziecię, które przyjdzie, by przygotować drogę Mesjaszowi Panu.
Nasz Pan na pewno przyjdzie, czekaj na Niego, gdyż On nie spóźni się. Nasz Pan na pewno przyjdzie i nic mu nie przeszkodzi.
Aby otworzyć się na Boga, na światło przychodzącego Pana i Zbawiciela, trzeba uwierzyć, że spełnią się Jego słowa w swoim czasie. Otworzyć się, by być do dyspozycji, żeby mógł Bóg działać we mnie i przeze mnie. Jeśli otworzę się na piękno stworzenia, wszechświata, natury, na piękno człowieka, spotkam Boga, źródło piękna. Jeśli otworzę się na mądrość i będę zgłębiać jej nieogarnione zasoby, spotkam Boga, bo On jest źródłem mądrości i wiedzy. Jeśli zafascynuje mnie dobro, spotkam Boga, bo nie sposób być dobrym dla każdego i wszystkich, jeśli nie idzie się w ślady Boga, który własnego Syna nie oszczędził. Jeśli otworzę się na Boga, On nie zawaha się, nie będzie zwlekał, ociągał się, poczuje się zaproszony do mojego życia. Przyjdzie i zamieszka wraz ze mną, przemieniając moje życie w najdrobniejszych szczegółach i dokonując zmian, o jakich nie śmiałem marzyć.
Alleluja, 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 nasz Pan na pewno przyjdzie, czekaj na Niego, gdyż On nie spóźni się, nasz Pan na pewno przyjdzie i nic mu nie przeszkodzi.
Bóg może wejść i działać w życiu każdego człowieka, człowieka, który jest otwarty. Nie ma takiego miejsca, nie ma sytuacji, w których Bóg nie mógłby odnaleźć człowieka. Nie można się przed Bogiem nigdzie schować ani ukryć. Bóg ciągle szuka człowieka i stoi na każdym życiowym zakręcie, by pomóc mu odnaleźć drogę do szczęścia i ładu. Człowiek otwarty, poszukujący, dostrzegający to, co go otacza, zobaczy Boga.
Alleluja, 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 nasz Pan na pewno przyjdzie, czekaj na Niego, gdyż On nie spóźni się, nasz Pan na pewno przyjdzie i nic mu nie przeszkodzi. Alleluja, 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 alleluja.
Gdzie znalazł Bóg Pawła z Tarsu? Na drodze do Damaszku. Paweł, zdecydowanie strzegący tradycji swojej wiary, walczący z Kościołem, widzi Jezusa i odtąd pójdzie za nim. Franciszek, zwany później Franciszkiem z Asyżu, poszukiwał sensu życia. Chciał być sławny, chciał być rycerzem wielkiego króla. I Bóg spotkał go w ruinach kościoła świętego Damiana. Powiedział do niego: Franciszku, odbuduj mój kościół. I Franciszek odczytał to jako wezwanie do swojego życia. Najpierw dosłownie, odbudowując kamień po kamieniu kościół świętego Damiana, a potem dokonując reformy własnego życia, budując kościół duchowy. Wacław Koźmiński, późniejszy ojciec Honorat, odrzucił wiarę w Boga. Sam siebie uważał za niewierzącego. Bóg przyszedł do niego w celi więziennej, kiedy czekał na wykonanie wyroku. Wiarę i wolność wyprosiła mu Maryja, uproszona cichą modlitwą jego matki. Po długich oczekiwaniach na przyjęcie do klasztoru, po podjęciu wielu wysiłków i trudnej pracy, Rita w całkowitym osamotnieniu po śmierci najbliższych odnalazła drogę do Boga, a Bóg wziął ją za swoją własność już na zawsze. Doświadczając trudnego dzieciństwa, utraty matki, złego traktowania przez macochę i ojca, Małgorzata z Kortony ucieka z domu, by związać się w grzesznym związku z kochankiem. Gdzie Bóg ją odnalazł? Kiedy ona wpatrywała się w rozkładające się ciało swego zmarłego kochanka. Bóg zapukał do jej serca i znalazł je otwarte. Odtąd przemieniło się całe jej życie. André stał przed kościołem i czekał na znajomego. Tam się umówili. Był niewierzący. Kiedy oczekiwanie przedłużało się, wszedł do katedry i zauważył wystawiony na ołtarzu Najświętszy Sakrament. Bóg przemówił do niego w wyjątkowy sposób. Nagle, ciszy wystawionego Najświętszego Sakramentu. Kiedy wyszedł z kościoła, wypowiedział znamienne zdanie. Jest Bóg, widziałem Go.
Kiedy po zabójstwie policjanta w celi więziennej oczekiwał na wykonanie wyroku śmierci Jacques Fesch, przyszedł do niego Bóg i wszedł w jego życie kończące się tak zdecydowanie, że przemienił je w jednym momencie. Pan Bóg przychodzi do bogatych i biednych, cieszących się życiem i tych, co są po stracie najbliższych, dzieci i męża, jak uczynił z Anielą z Foligno. Pan Bóg może odnaleźć człowieka nawet wtedy, kiedy inni uważają, że jest blisko niego. Hiacynta Mariscotti poszła do klasztoru Klarysek, bo tak chciał jej ojciec. Chciał, żeby się ustatkowała, żeby zaczęła żyć po Bożemu. Ale ona odrzekła swemu ojcu, że poszła tam, bo tego chciał, ale nie zamierza zmieniać swojego życia. Po dziesięciu latach przebywania w klasztorze Klarysek, kiedy doznała ciężkiej choroby, Hiacynta decyduje się na zmianę swego życia. Otwiera się na łaskę Boga. Katarzyna z Genui dla własnego pocieszenia postanowiła zmienić swoje dotychczasowe światowe życie. Podczas spowiedzi doznała gwałtownego wstrząsu. Wstrząsu, który doprowadził do przemiany jej życia, a także potem do nawrócenia jej swawolnego męża. Nie jest ważne, w jakiej rodzinie się człowiek urodził, czy była to rodzina mocno wierząca, czy słabo, bogata czy biedna. Jeśli człowiek był otwarty na poszukiwanie prawdy i Boga, może go tam odnaleźć. Tak stało się z Edytą Stein.
Nasz Pan na pewno przyjdzie, czekaj na Niego, gdyż On nie spóźni się, nasz Pan na pewno przyjdzie i nic mu nie przeszkodzi.
Czego uczę się od Zachariasza i świętych? Wierności i otwartości. Nie muszę wszystkiego zrozumieć. Nie muszę wszystkiego wiedzieć. Bóg to wie i to wystarczy. Wtedy, kiedy zechce i jak zechce, przeprowadzi swój plan, o ile będę otwarty na Bożą propozycję. Bóg czeka na nasze zaproszenie. Zaproszenie, które wyraża się poprzez otwartość. Tylko tyle, tak mało, a jednocześnie tak dużo, bo to pozwala Bogu działać we mnie. Spotkanie z Bogiem może nastąpić zawsze i wszędzie, nawet jeśli się tego nie spodziewamy, nie domyślamy, nie oczekujemy. W pierwszym momencie może wywołać strach, tak jak przestraszył się Zachariasz, i całą naszą istotę może ogarnąć lęk, zwłaszcza jeśli uświadomimy sobie, jak Franciszek, kim jesteśmy przed świętym, wszechwiedzącym Bogiem.
Potrzeba czasu, by przyjąć Bożą miłość i śpiewać pieśń wdzięczności, błogosławiąc nieustannie Pana, który wciąż przychodzi, aby nas zbawić. Od Zachariasza i świętych uczę się być otwartą księgą, z której każdy może skorzystać, zaczerpnąć, poznać, jak być otwartym, żeby przed Bogiem nie mieć nic ukrytego w zakamarkach, w zakładkach, a jednocześnie być czytelnym znakiem Bożej obecności w świecie. Matka Maryla podjęła się prowadzenia nowego zgromadzenia nie z własnej woli, ale z posłuszeństwa spowiednikowi, bo jak wierzyła, przez to wyrażała się wola Boża. Nie czuła się na siłach, doznawała własnej słabości, niepewności. Potrzeba było trudnych doświadczeń i wielkiego wsparcia modlitewnego sióstr, aby zapisała słowa: choćbym nic nie rozumiała, nic nie wiedziała, ale jeśli jest to wolą Bożą, chcę ją wypełnić do końca i na zawsze. Ta jej otwartość na pełnienie woli Bożej wymagała od niej wielu wyrzeczeń, przeżywania trudnych momentów. To jednak, co było dla niej najważniejsze, to pełnić wolę Bożą zawsze i wszędzie i z otwartym sercem iść za Jezusem tam, dokądkolwiek ją poprowadzi, na Tabor i na Golgotę.